No i nadszedł w końcu ten dzień, kiedy to dusza opuszcza ciało. Nie no, pierdolę. Tak poważnie to SW 680 wylatuje. Już był dawno odkręcony, ze 3 tygodnie temu bodajże. Tylko to jest z powodu braku czasu. A to mojego, a to kolegi, który miał przyjechać do mnie tutaj tą ładowarką, Jayką, to wyciągnąć. No to nie mogliśmy się zgrać, dlatego jeszcze do tej pory został niewyciągnięty. No a już dzisiaj w końcu żeśmy się dogadali. Przyjedzie, no to wyrwiemy go. Dlatego coś tam będę starał się nakręcić w trakcie wyciągania, jeżeli mi się oczywiście uda, no bo przy takich manewrach to trzeba też być ostrożnym, żeby to nie poleciało czasem na ziemię, nie narobiło się bałaganu, no ale może coś się akurat uda. A co tam jeszcze chciałem z takiej ciekawostki powiedzieć, to jeżeli chodzi o prototypa i teraz, no tak został już praktycznie w większości rozdłubany. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo wiatr wieje. O, kierownica zginęła wraz trochę z częścią podłogi. Zaraz, zaraz, jak mi się uda tutaj zejść. To te początkowe właśnie informacyjne wersje. O, kolorek to miał super. Jak zerwałem tą tapicerkę, która tu była, to wygłuszenie, okazało się, że tamten, akurat tego obicia też nie ma. Jednak ta blacha była w późniejszych etapach produkcji dużo grubsza, a ta to jest, nie jest skorodowana ani nic, a jest po prostu, nie wiem, czy to widać. Bibuła. Bibuła. Jest tak cieniutka. Nie wiem, to jest jedynka? Z jedynki blachy. No gazeta. W tamtym już jest chyba dwójka, bo jest no dużo grubsza, ta blacha jest sztywniejsza. Tutaj to nie o to chodzi, że tam wzmocnienia nie ma czy coś, bo ani w tamtym nie ma, ani w tym. Tutaj na środku dopiero jest na tym składaniu. Ale mimo to już widziałem wcześniej, jak była zdemontowywana wialnia, to właśnie te szufladki, które się tam zamykają na żmijkę zbożowe, one już były dużo cieńciejsze i to było czuć nawet niosąc tą wialnię, a jak tamtą szarpaliśmy. Także wagowo była duża różnica. No, później widocznie z czasem widzieli, że to jest za delikatne i się rwie. Zaczęli to ulepszać. O, właśnie kolega jedzie. Także będziemy rwali. Dobra, do później.
Do góry, góra, góra.
Ale wiesz co? Aby nie zdystansować czegoś, to tam faktycznie się podnosi.
Ale tu już wyszedł ze szpilek.
To z ramą
To poczekaj, Wojtek. Nogą jebnij. Bo wózek się podnosi, wiesz? Sanki. O, jedna spadła. Nie, po młotek trzeba iść. Dobra.
Do tyłu.
I udało się uwolnić go.
Tak to jest prościutko ja.
Olej leci z pompy hydrostatycznej. Jeszcze trochę niżej, wiesz? Dobra, jedziemy go ulukować. No i tyle zostało z Bizona Giganta od ostatniej pory, od ostatniego czasu, może tak, jak był wyciągany silnik, minęły pewnie ze 2 miesiące, może nawet trochę lepiej. Nie było czasu też do niego podejść z tego powodu, że też były prace zimowe, orki, przygotowania do sezonu grzewczego, czyli organizowanie opału. No i z tego tytułu nie miał kto do niego tutaj podejść. Teraz na dniach akurat, że była pogoda, trochę się przejaśniło, nie padało, obeschło, no to zaczęliśmy przy tym dłubać. Senior tutaj mi wypalił bęben łucący wraz z odrzutnikiem, dlatego żeby to szybciej trochę poszło. Na spokojnie teraz, jak będzie czas, to się ściągnie koło pasowe czy łożyska, a dlatego tego nie robiliśmy, nie było ściągane, ponieważ no nie mamy takiego dużego ściągacza. Nie szło tego ściągnąć, żeby łożyska ładnie ściągnąć, a tłuc młotkiem i przecinakiem to najwyżej można popsuć, a szkoda, bo są dobre. Dlatego <clears throat> zrobiliśmy tak. Jest wyciągnięte to, została tylko puszka ogołocony.
No, można powiedzieć, że jest akurat równa rocznica, bo rok temu przyjechał do mnie. No a w tym roku no pożegnanie. Tyle zostało z prototypa. Szkoda, aczkolwiek no musiał on być poświęcony, żeby mógł ten na paręnaście, parę, mam taką nadzieję, lat mógł mi posłużyć. Idziemy do kanciapy pokazać użytkownikom tego kombajnu, co mi tam od niego zostało. O, jak będzie dobrze widać, no nie za specjalnie, bo też tutaj jest ciemno buro, ale no na pewno użytkownicy tego kombajnu to by byli w raju, bo wszelkie koła pasowe, ośki, klepisko, rozdzielacze, nierozdzielacze. To tu oczywiście jest no, każda jedna praktycznie śrubka, podkładka, każda jedna oprawa, obudowy łożyska, podajników, koła pasowe, tuleje, rozdzielacze, tak jak wcześniej wspominałem, no to tutaj jest, ale no nie wszystko udało mi się tutaj też wsadzić. W drugim pomieszczeniu jest reszta, czyli pompy, całe te osłony. Co tam z grubsza to jest, o tutaj tak jak widać jest właśnie odrzutnik, tak jak wypalony. No i teraz by trzeba śruby odkręcić, po prostu jakiś długi, mocny ściągacz mieć i to pościągać, ale to się, mówię, na spokojnie zrobi. A teraz korzystając właśnie z tej chwili, która została i z ceny, no bo tam ponad złotówkę grubo jest akurat złom, no to patrzę to po prostu powywozić. Dobra, za chwilę jestem z powrotem, przejdziemy do dalszej części. No i już jestem przy pozostałościach, które tutaj z grubsza zostały, czyli tylna cała belka. Stworzeń został jeszcze, bo tutaj usiłowane było to wybić, żeby to wybić, ale no z tego względu, że się nie udało, no udałoby się, no tam by trzeba podgrzać, po prostu pobawić się z tym. No ale tak jak wspominałem wcześniej, z braku czasu było odcięte po prostu zabezpieczenie stworzeń, pociągłem linką i tak tylna ośka wyleciała. No a przednia została zdemontowana cała, z hydromotorami, ze zwolnicami, z całą osią, z kołami. No bo po prostu szybciej, a też, no co, no koła gdzieś by trzeba było przemagazynować, te hydromotory też.
Trzeba po prostu teraz wziąć to ładnie poprzykrywać, zabezpieczyć oczywiście, żeby tutaj jakimiś rurkami, nyplami żadna woda ani nic się mi nie dostało, żeby nie uległy uszkodzeniu. O, tu uszczelniacz w kole gdzieś już Simmering w zwolnicy poszedł, bo po przejechaniu zaczęło się lać. No ale po tylu latach to też nic dziwnego. I bęben tak samo, tutaj bielnia. O, silnik od Porsche na zaś, na zapas. I cały bęben z cepami, ale to tak jak mówię, no, będzie czas, to się będzie to dłubało, rozkręcało. A teraz na szybkości, no, tak zrobiliśmy. No i tyle, no. Było, minęło. Reszta pójdzie na żyletki, osłony, nie osłony, tutaj ta rama główna. A części, tak jak wspominałem, zostaną, no, bez potrzeby jeżdżenia, dorabiania, czy kupowania gdzieś tam już mocno wyeksploatowanych. Mam wszystko na miejscu. Najlepiej by było oczywiście jakiś mieć taki kątek do tego i półeczki porobić, wszystkie ładnie łożyska, nie łożyska, części poukładać, żeby to było pod ręką. W razie awarii czy takiej potrzeby to bez szukania, przekopywania tej rupieciarni całej idziesz, bierzesz i zakładasz, no ale jak na razie no nie ma na to czasu i tak po prostu jest. Może z czasem zdąży się to ogarnąć. Na razie dzięki, do następnego.